No, witam wszystkich. Dzisiaj taka ładna pogoda, wybrałem się do lasu na grzybobranie. Nie miałem wcześniej czasu, także wykorzystałem dopiero dzisiejszy dzień. Na razie to nic ciekawego oprócz zająców, ale niestety robaczywe w większości. No zobaczymy. Zobaczymy, co będzie dalej. Jak coś, to na razie zaczynam. No i do następnego ujęcia. Na razie. No, udało mi się znaleźć jedną kanię. O, tylko tyle, no, jak na razie. Tutaj w tym miejscu. Tak to wygląda. No. Pusto, puściutko jest, ale jeszcze na razie się nie poddaję i chodzę. No nic. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze idę. Idę w tym kierunku, także do następnego. No i mam kolejną taką mniejszą. Ale suchutka. Sucho jest ogólnie. Tak sobie ona wygląda. No niestety, ale usmażę, to powinna raczej być zjadalna. Jadalna, że tak powiem. No ale suchutko jest i dlatego z tymi grzybami jest jak jest. No nie było kiedy się wybrać, bo to praca, dom, tak dalej. Co zrobić? Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Na razie. No i tu mam jeszcze jednego takiego gołąbka zielonego. Taki w miarę, no nie wiem, czy troszeczkę robaczywy, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Tak on wygląda. Ponadgryzany. No nic. Słabiutko, ale myślę, że coś będzie jeszcze. Tak się tutaj kręcę, o, chociażby dla zdrowia trochę. Dla kondycji też. No nic. Pokręcę się jeszcze trochę i zobaczymy. Na razie. I kolejna taka kania, ale suchutka jak wiór. Nadżarta. No, coś takiego. Coś takiego. Tu mam jeszcze coś. Też to nie kania, ale nie. Ale patrzcie, jak te grzyby są, jakie te grzyby są suche. Dosłownie nie wiem nawet, co to jest, ale skamieniałe strasznie. No. No nic. Tak to jest, jak się nie miało czasu wybrać. Tą kanię to chyba wezmę tak praktycznie. Coś tam może się da z tego jeszcze zrobić. Na pewno się da. Dobra. To na razie. No i tym razem gąbczasty. Prawdopodobnie, nie wiem, nie jestem pewien do końca, to jest kozak. Już go uciąłem. Ale chyba tak. Śliski taki bardzo.
Albo, sorry, chyba to nie kozak. Nie wiem, ale to jest... Albo maślak jakiś. Taki śliski trochę. No bo być może, możliwe. Tak to wygląda. <coughs> Przepraszam. Pokręcę się tutaj koło tej tablicy tu i zobaczę, może będzie tego więcej. No, to nic, na razie. Tu jeszcze mi się udało zebrać drugi taki maślak, bo to są maślaki. Jak widać, ma pierścień taki niewyraźny. I trzeci. I do tego taką małą kanię jeszcze, też sucha jak wiór, że tak powiem. Takie o. No i to chyba będzie tyle tego grzybobrania. No niestety. Idę w tym kierunku, może coś jeszcze się wynajdzie. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, to na razie. No i właśnie wracam tą drogą teraz. I kolejna kania. Oj, trochę się odłamała. Tak wygląda. Nawet jeszcze korzenia, żebym nie odkręcał. I teraz nie mam jak, bo trzymam telefon. Tak to wygląda. Nie sucha przede wszystkim, ale nawet dość ładna. No dobra. Ja sobie ten korzeń odłamię i pakuję do wiaderka. Patrzę jeszcze, czy nie ma gdzieś więcej, ale na razie nie widzę. Dobra, to na razie. No i takie podsumowanko. Te kanie, dwie, tutaj dwie takie mniejsze. No. Te trzy tutaj maślaki. No i słabiutko, i ten gołąbek. No i to wszystko. No niestety grzybobranie nie było najmocniejsze, jak widać. Ale chociaż warto było się wybrać do lasu, pogoda fajna, sprzyja. Także spacerować trzeba. Dla kondycji, dla lepszego zdrowia. Dobra, to wszystko. Do następnego filmiku. Na razie i cześć.